Shalom Aleichem. Wiem, że lubicie te bardziej życiowe opowieści ze świata Żydów, a mniej te religijne, ale mam dla was super ciekawostkę, obok której wielu z was nie przejdzie obojętnie, no i was trochę zaszokuje. Kto z was wie, jak brzmi ósme przykazanie z 10? Ale pytam o te prawdziwe przykazania, oryginalne z Tojra. Podpowiem wam, że w nieżydowskich źródłach, jakie większość z was pewnie zna, to przykazanie ma numer 7. W języku hebrajskim to loj signoif. Wy znacie to pod nazwą nie kradnij. Każdy zna? Ale co jeśli wam powiem, że nie ma takiego przykazania w 10 przykazaniach jak nie kradnij w sensie nie kradnij dóbr materialnych, nie okradaj ludzi z tego, co mają. To przykazanie znaczy coś zupełnie innego. Nie chodzi tu o materialną kradzież. Chodzi tu o ograniczanie wolności ludzi. I jeśli już chcemy to na polski tłumaczyć, to przykazanie powinno brzmieć nie kradnij wolności drugiego człowieka. To przykazanie zabrania porywania ludzi i więzienia ich wbrew ich woli. Robienia z nich niewolników. Nie zrozumcie mnie źle. Kradzież dóbr materialnych, okradanie ludzi jest zabronione prawem o najwyższej mocy, prawem prosto z Tojra. I mamy to napisane i zaznaczone aż w dwóch miejscach w Tojra. Teraz możesz zabłysnąć ciekawostką u szwagra na imieninach i powiedzieć mu: teraz już wiesz. Trzymajcie się, lachaim.